Yo, cześć, Master Natalka Tarka i Fanzoli. Dzisiaj gramy w tak on tank Rus już i dzisiaj z nami nie ma nikogo, no bo mówię, że nie będzie odcinków z Olkiem, no i no jakby to powiedzieć, no. Zostały nam jeszcze amerykańskie czołgi, ale najpierw wypełnimy rosyjskie. No jest głupia reklama, bo nie mogę tego za dużo dotykać, więc no. Tą gierkę mam plan zainstalować, więc no będą na pewno nowe odcinki. Jakiś inny gierek. Mam nową grę, która no nie będzie dzisiaj na dzisiejszym odcinku, bo na dzisiejszym już jeden w ruskie, no to dobijemy ostatniego, no i kończymy. Jedziemy w amerykańskie. Zagramy jedną amerykańską i nie wiem. Przepraszam, że to jest taki powolny czołg, no bo po co go wybrałem, mogłem tego drugiego. Ten drugi no to był taki, no szybszy, no ale gorszy. Ten ma za to superowy pancerz. O, KV2. Legendarny czołg. Tutaj. To jest najlepszy czołg w ogóle w tej grze KV2. Najlepszy. Ruski. Jedziemy w ruskie, no bo ruskie są fajne. Nie było długiej przerwy, no bo miałam problemy z ruszonymi zębami, nie umiem gadać, no i jeszcze coś mi się stało pod językiem. Dalej to mam, więc no. Byłem bardzo, no, nie byłem w szpitalu na szczęście, no ale było bardzo trudno mi się wykurować. Więc no, dalej mnie boli ten język, no ale nie wiem, jak to zrobimy. Odcinki muszą być, bo inaczej nie wiem, co zrobimy. I zostawcie łapkę i suba, no i napiszcie pod komentarzem wracaj do zdrowia, no to na pewno szybciej wrócę. Czemu ja nie umiem trafić? No i widzicie, no ten pancerz jest superowy. Odbiło się. O, tu. Tu się już zaczęło dziać z tyłu mnie. Z tyłu? Nie, tam z boku. No, gdzie to? Bo tam ktoś ten chyba, nie? Pantera, ale to na pewno nie pantera. Ktoś z pola. Ruskie jadą. Pantera, no. Dobra, walka V2. Zobaczcie, co on zrobi. Temu, tej panterze. Patrz. To był zwykły KV2. Znaczy tak naprawdę ruskie nie robią tak, no ale no. Tak to bardziej robią bomby. To jest wsparcie, które nie wiem kto wzywa i... Aha, okej. Porzucony nabój do trochę. Ja cię, kto mnie tak wali?
Hajcie. Już mam go. Co to jest za czołg? Podejrzewam, że to Pantera. Ale nie jestem pewien. Jadę tam i on mnie nie dosiągnie. Podejrzewam, że to Pantera, tam jest Pantera. Bardzo mi się to nie podoba. Dobrze, Pantera na pana minę. Dobra. Gdzie jest ta moja mina? O, tutaj. Nastawimy tu minę, bo na pewno będą chcieli przejeżdżać do mnie. Nie! KV2! Jakie pudło to było! Mhm. Padam. Ale oberwał. Szodzik. Ale ty miałeś trafić. Widzicie, tak to się trafia. I czemu ja tu odstawiam minę? Bo na pewno będą chcieli mnie zaskoczyć. Ten Pantera. Dobrze, dobrze mówię, że to Pantera. Poczekajcie, wychylę się. Czy Pantera? Tak, to Pantera. Dobrze mówię, że to Pantera. Czemu jest tak mało nas? Bo nas jest nas więcej, no ale na pewno nam lepiej idzie ta misja. Bo wsparcie się lepiej wykazało. Stugi rozwalają już. Stuga już rozwalają, serio? O, dopomogę. Ta pomoc nie była potrzebna na razie. Osłabię tam trochę tego stuga. Wsparcie moje kochane. Nie chce mi się już walczyć z tym stugiem, to nie wiem. Czemu tak w ogóle ostrowali? O, tylko KV nie zginął, bo bez KV to jest problem. KV zginął? Jak on zginął, to po nas. Chyba zginął. Fajlet! No i widzicie, no...
Guys, have you heard of Raid Shadow Legends?
<clears throat>
They're totally gonna win.
Right.
Oh, oh shit.
No! She didn't hit it just right.
Okej.
Oh.
Kupię reklama. Tak jest w każdej misji. X. Idziemy w amerykańskie. Czemu amerykańskie? No bo <clears throat> amerykańskie to rządzą. Mam tylko dwie miny. Hmm? Ej, no dużo nas jest, no to wygramy raczej. Ale ten czołg jest głupio skonfigurowany. Bo ma taki tutaj taki wywięziony. No to fajnie, śmieszny to jest czołg. Ale fajnie się go trafia. Super się go trafia. I bardzo mi się szybko obraca lufa, nie to co w tym moim ruskim, którym przed chwilą jeździłem, przegraliśmy.
Jedyne, co się zmieniło na moim koncie w Brawla, to tylko to, że jedno się zmieniło. Mam 9000 pucharków i kupuję skina do Piper. Dzisiaj kupuję, doładowuję sobie gemy i kupuję skina. Nawet dwa. A jak będzie dzisiaj mitek, no to kupuję mitka, więc no może będzie jeszcze dzisiaj dwa odcinki. Najprawdopodobniej już będzie dwa odcinki, no bo musimy nadrobić straty, które przeze mnie zrobiłem, bo to przeze mnie, że ja sobie język przetnąłem letko. Nie pytajcie się, czemu przetnąłem, jak przetnąłem, naprawdę nie pytajcie się mnie, bo nienawidzę, jak ktoś się mnie pyta, jak ty mogłeś przetnąć język? Znaczy, pod językiem jak jest takie taki ten, taki, co podtrzymuje, no to to mi się przecięło. I no, mi się to goi, no i wczoraj nie umiem gadać. Więc musiałam gadać, poczekaj, tak musiałam gadać. Na przykład jak chcę kolację, to mówię tak. To mówię tak, chcę kolację. Tak mówiłem z tym językiem. Niewygodnie się mi gadało i w ogóle bardzo mnie to bolało, kiedy gadałam. <clears throat> Choć mnie cały czas to boli, no ale musiałam się nagrać ten odcinek. Z miłości do was, widzów. Dzięki wam w ogóle nagrywam. Co? Co to jest pizika? To pizika, to pizika. To jest jedynka! To jest jedynka! Jedynka, czajcie, to jest jedynka, a... To daje kurde więcej ode mnie. A jedynka to jest. Nic nie widzę, ale na ślepo, no ale okej. Gdzie ten pizik? Chyba tam. Nie, tam nie ma pizika. Tu jest pizik. Jest amunicję. No co on ma z tym pancerzem? No za 10 tysięcy razy dopiero trafiłem. Nie, nie, bo ja sobie wyłączyłem te. Giń! Poczwara jedna. Ta poczwara. A masz. Ja mam dym, to ja się w niego wcielam. Jest 6 Amerykańców na pięciu niemieckich. Uch, to się fajnie już dzieje. Już jest remis.
Okej, ja muszę im dopomóc, bo oni tam mają niezłą siekę, a ja nie lubię siek, jak oni mają. Gdzie są te artylerie ostrzeliwujące cele ogniowe? To są niemieckie... Poszłem w paszczę lwa. Czemu jestem taki głupi i poszłem w paszczę lwa? Fajnie się z niego wymijam z tej paszczy, no ale... Ja ci, czemu ja mi się zatrudnił czołg? Kurde, po mnie. No i dostałem, no i wycofuję się albo dydam, no. Wycofatka robię. No się rzucił na mnie, dziękuję bardzo za śmierć. Szybka śmierć mam. Gwarantowaną Niemieccy też takie coś mają? Co za poczwara. Patrzcie, no. Poczwara, no nie umie. Nie umie trafić jakiegoś grubego... Jakiejś grubej... Nie chcę z tego oberwać. Co? Kto na mnie tak strzela? Nie, nie trafił już nic. Gdzie dostałem? Aha. Hej. Okej, to może, nie wiem, pokażę wam tą gierkę, no to będzie cięcie. Po krótkim cięciu już jesteśmy. To jest gra Tacy Solo. Tu wam piszę tutaj w boku. I super gra. Ja bardzo lubię tą gierkę, jest fajna. To jest moja postać. Tu mam ekwipunek, tu mam różne bronie, shotguny. Ja zbieram na tego ma spowolnienie ofiarę. Zabójstwo 25 tych. Chodź, ja idę w shotguny, w strzelby, bo no widzicie, na którego ja już ją umówiłem. No strzelbę, no to też ona jest lepsza niż ta pro strzelba. Zaczyna być, no a strzelba, pro złota strzelba. Ja miałam tego machine guna i wszystkie złote na tamtym koncie. On już jest sprzedany, mojemu koledze sprzedałem. I my tu mamy średnia ocena, no to mamy mniej. Mam bombę w ogóle, będziemy musieli po tej misji unowić i zagramy unowioną bombą. To jest bomba, ja ogólnie jestem samobójcą. To nie miało w ogóle sensu, co zrobiłem. Są zombie, ten worek daje dodatkowe punkty, ta gwiazdka. Dodatkowe punkty to jest taki worek. Tak to się robi, ludzie. Tak to się robi. Tak to się robi za ojczyznę.
Nie wiem, co my robimy. Patrzcie, patrzcie. I tak to zabija na hita. Nie ten machine gun, który on tu ma. Ten jakiś dziwny ten. Tylko to, co jest na aucie, ten machine gun zabija na hita. Mamy plecak, już ten worek, który nam daje podwójne jego punkty. Jestem samobójcą, czyli no... Ja jestem samobójcą ogólnie, jestem shotgunista samobójca. No i o co polega w shotguniście samobójcy? Takie coś. Że on siebie zabija, może zabić przy okazji swoich członków i ich zabija. I zyskaliśmy na to punkty i to, że ja dedłem, no to halo, no to nie za miło, no ale... Czemu to się normalnie powoli ładuje mi ta broń, czemu ja przeładowuję? No bo muszę mieć pełną amunicję, jak chcę w ogóle walczyć jakkolwiek. Ogólnie to ja jestem shotgunistą. Wybrałem sobie taką branżę shotgunista bardziej. I samobójca, samobójco shotgunista. Jestem wpół shotgunistą, wpół samobójcą. Nie, no da się zabić kogoś w aucie, no ale potem on jest podziurawiony. To jest taki skok. To był chyba, kto to był? To był ten VIP. Nie ranga, tylko tak. Tylko on miał w ogóle, to był jakiś kozak w grze. To jest chyba najlepszy gracz. W połowie, to jest drugi najlepszy gracz w tej grze. Kurde. Shotgun! Nienawidzę shotgunów. Brońcie mnie. Ja, no widzicie, no widzicie, no to jest Dawid. Poziom drugi ma i ma skina do tego spoko. Ja nie mam skina. Skiny są bardzo drogie. Ta bomba to jest C4, mam jeszcze taki super nóż. Patrzcie na to. Ja mam na hita chyba kogoś. Jakiegoś słabego... O, mam kogoś na hita. Patrzcie. Jestem nożownikiem. Mam nóż unowiony, to jest plus. Mam same plusy, bo to jest nóż. No, jak widzicie, no, machine gun nie ma porównania z nożem. Choć ja miałem raz takiego typa kozaka na hita z tego noża, jak mu wbiłem go. Chciałam podejść wam pokazać, jak to działa, no ale na pewno to daje szybsze chodzenie. No i oni mają podwajacz na punktów, no to przegram najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej możemy przegrać. Ale jestem kozakiem, więc... Takim kozakiem, który jest samobójcą i w ogóle zabił... No i mam podwajacz. Podwajacz, uciekaj z podwajaczem. Dobra, ja tu podstawiam bombę, żeby... Typie. Uciekaj, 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 uciekaj. Pasieka, sieka.
Uciekaj, typie. Jestem jego obrońcą, więc nie mogę. Ja jako samobójcy są obrońcami. Podstawię C4 i jak ktoś tu podejdzie, no to najprawdopodobniej zginie. Odsuń się. Bo pole rażenia nie będzie, będzie bardzo duże. Przepraszam was moi. Uwaga! Zginiemy, zginiemy. Porażka, no to. Czemu ja nie mam worka? Bo jestem samobójcą. Samobójcy nie mogą mieć worka. Choć mam takie misje jak samobójstwo. To są takie fajne te. Albo trzeci najlepszych. Aha, okej. Teraz idziemy do ekwipunku i damy specjalne. No to takie coś, granaty. Granatów nie kupujemy. Materiał wybuchowy, no to co tyle kosztuje taka broń ciężka? No to jest RPG. Broń to jest taka radioaktywna. Ja miałem tą. To jest bardzo mocne. Zabija to strasznie. Ale ulepszę sobie pistolet. Nie, ta ja nie użyłam pistoletu w ogóle. A to jest takie. Miałam katanę. Siekierki nie miałam. Bo tamte konto sprzedam koledze. Bo chciał, za subę sprzedał mi. Bo tam miałam więcej rzeczy niż tu. Mam wszystkie probronie. Na te... Słyszycie taki szum, no to bardzo przepraszam, bo tam to się chyba odkurza, nie wiem. Naprawdę, zostawcie łapkę i suba i oglądajcie do końca, nie? Bo mi to pomaga, kurde, bo mi to pomaga bardzo, jak oglądacie do końca. I zostawcie suba i lajka, naprawdę chyba nie chcecie pominąć takich super gierek. Jak wam się takie coś nie podoba, no to ja to toleruję oczywiście, no to mogę to nie nagrywać, mogę nagrać jakąś inną grę. Mam w ogóle jeszcze inną grę, ale to takie o autach, no to tutaj o autach, no to będzie w przyszłym tygodniu. O autach będzie chyba w przyszłym tygodniu. Hej, no dawaj, teamuję się. Więc co my robimy, ale my jesteśmy głupkami obydwaj. Uważaj, bo ty krwawisz. Mogę rozjechać każdego. Kararararan! Kararararan! Plecak bierzcie.
Plecak bierzcie już. Samobójca ma brać plecak. Szybko, szybko, szybko. Krwawie. Krwawie. I się wykrwawiłem chyba. Ja się wykrwawiłam, no. Bo kiedy ma się na dobrą, unowioną broń, no to się krwawi. Rozjechałeś go. Dawaj ten plecak. No ja cię, on każdego rozjeżdża, on chce plecak. Ale on chyba wie, że on nie zabija za dużo, tylko chce się zabić samemu. Dobra, dobrze, dobrze. Postawię bombkę. Oni ją widzą, ale oni nie mają innego wyjścia. Walki shotgunów. Ma przesrane teraz. Bo mnie zabił, a bomba się odpala wtedy, kiedy giniesz albo kiedy naciśniesz spust. Poczekam sobie tutaj. Patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie. Nie! Co ja zrobiłem? A przecież ile trupów tu jest. No, zombie zabije. Kto tak wali? A, gra. Poziom 13, ja miałam na 20. Czekajcie, czekajcie, tu jest taki machine gun. Ja wam pokażę, o co w nim chodzi. Patrzcie na to. Patrzcie, to jest ten machine gun, o którym mówiłem. On jest na aucie w ogóle. Serio. Serio. Poziom drugi jeszcze. I on ma skina poziom pierwszy. Ja mam drugi. Choć drugi to nie najlepszy. Mają za dużo zabójstw. Trzeba ich wyeliminować. Oni mają za dużo zabójstw, bo mają podwajacz. Jestem poziom 13. Wykrwawiłem się. Bo to jest chyba to pro broń, nie? No tak, ja chcę ją kupić właśnie. Ja chcę kupić shotguna. Pro. Shotgun Pro. No, Shotgun Pro to się nazywa, no. Po tej gierce, no kończymy odcinek, no bo to nie ma sensu, jak nie umiem wygrać. Najlepiej w ogóle... Najpierw w ogóle skończyłem grę teraz, albo... Ale się nie poddam. Jeszcze samobójca ma jeszcze jeden bombę. Na czołówce co powinien to dać z tyłu, no ale okej. Samobójca ma jeszcze jedną bombę.
Samobójca miał jeszcze jedną bombę w zapasie. Chciałem ich nieskończono. Widzicie, ile zabiłem ludzi? Jestem nienormalny. Walę, oni to wstrzelili, no i słono. Pole rażenia tego to jest trzy takie te. Takie wielkie kraty, więc no. <laughs> Pole rażenia jest bardzo duże. Choć porażka, no ale walczyłem do końca, no to łapka się za to należy sobie. Ach, no mi to odejmuje, no ale wyższy poziom to jest brąz 1, miałem jeszcze major, pułkownik, takie tam. Dowódca, kapitan plutonowy. Znowu trzeci! Ale super. No właśnie, to jest ta pro. Pokażemy tą pro. Jest ta pro, czekajcie, sklep. Nie, nie chcę tego. Ja mam to taką będę do kupienia, ale ja nie kupuję tych MP, M, ja nie kupuję MP. MR, ja nie kupuję PM, ja kupuję strzelby. Szturmowych kupiłem go, no bo musiałem. Snajperski to miałem misję na nim. A ich to tylko kupiłem ten, bo miałem na nich misję. Więc no. Tym głupim akcentem. Ech, tych pięknych żołnierzy czarnego, białego, jakiegoś zamaskowanego. Kończymy to odcinek, więc pamiętajcie, subek i like. Elo.